Czarnek, Błaszczak. Tak z grubsza wygląda ta czwórka, która no, rywalizuje o nominację w ramach Prawa i Sprawiedliwości. Ten najsłabszy to który z wymienionych?
Mówię, którego się obawiam.
Mhm. No to którego pan poseł się obawia?
Czarnka. Dlatego, że on ewidentnie brałby z mojego elektoratu, czerpał pełnymi garściami i szczerze mówiąc, Przemysław Czarnek no jest tym kandydatem, który, co by nie powiedzieć, cechami osobowościowymi przypomina bardzo, bardzo albo w jakiejś części mnie, więc myślę sobie, że dwóch takich Czarnków i Jakubiaków, no to by była ciekawa, ciekawa rywalizacja.
Panie pośle, a jeżeli chodzi o no, prezydenturę Marka Jakubiaka, to jakie byłoby to sprawowanie urzędu w kontekście tej władzy, którą mamy, w kontekście rządu premiera Donalda Tuska? Pan umiałby współpracować z tą ekipą, czy raczej blokowałby pan tam, gdzie tylko by mógł, jej działania?
Ja ogólnie muszę powiedzieć, że jestem człowiekiem, który jest nastawiony na współpracę ze wszystkimi, czego najlepszym dowodem są moi koledzy i koleżanki ze wszystkich ugrupowań w parlamencie. Natomiast powiem tak, ten rząd,
A i biznesowo z Palikotem pan się umiał dogadać, też ponad politycznymi podziałami, jakby nie patrzeć.
no to prosta transakcja była, kupił, sprzedał. Natomiast to nie współpraca, tylko tak po prostu. Natomiast tutaj mówimy o ciągłości współpracy i to naprawdę przez 8. kadencję, 10. kadencję i tak dalej. Myślę, że w Sejmie nie ma wrogów. Natomiast co do istoty, ten rząd nie ma szansy na współpracę ze mną niestety. To jest tak, że ja nigdy nie będę zgodził się na to, żeby Polskę zadłużać i wyprowadzać ją z takiej otuliny dobrobytu. Ja na to się po prostu nigdy nie zgodzę się na to. Ja mam jedynie obowiązki polskie. Moim celem jako celem prezydenta Rzeczypospolitej będzie doprowadzić do sytuacji takiej, kiedy Polska wróci na swoje miejsce w Europie, bo dziś jej nie ma przy stole, co najlepiej udowodnił Scholz w Berlinie dosłownie parę dni temu. Proszę Państwa, musimy stworzyć rząd, a więc będę dążył do wcześniejszych wyborów. Musimy stworzyć rząd, który będzie ponadpartyjny. Musimy stworzyć rząd, który będzie miał jedynie Polskę w sercu. I tak naprawdę, ponieważ Europa nas traktuje jak peryferię swojego działania, to my musimy im udowodnić, że Polska zasługuje na poważne traktowanie na scenie międzynarodowej.